Czy ukradnę coś bezkarnie z Lidla?
Wchodzimy do Lidla, a najbardziej interesuje mnie to, czy przejdziemy dwa razy przez bramki na jeden paragon.
Sprawdzimy to, więc na początku kupiłem dwie rzeczy,
Bierzemy lubisie, bierzemy jeszcze te chipsy.
które podpisałem. Podpisuję moje rzeczy, a wy napiszcie w komentarzu, do jakiego sklepu jeszcze mam iść.
Najważniejsze jest to, czy damy radę wyjść na ten sam paragon po raz drugi.
I odłożyłem z powrotem.
Odkładamy podpisane lubisie. Chipsy tak samo odkładamy.
A to wszystko po to, by po 2 godzinach wrócić i wziąć moje rzeczy bez płacenia.
Dobra, minęły 2 godziny, mamy nasz paragon i idziemy sprawdzić, czy przepuści nas znowu przez bramki. Przede wszystkim najważniejsze jest to, czy w ogóle są to nasze rzeczy. Chyba są nasze lubisie. Tak, mamy. Lubisie są sigmami, bo czekały na mnie.
Ale jeszcze większymi sigmami są te osoby, które ostatnio zasubskrybowały mój kanał.
Mamy chipsy, też na nas czekały, więc stąd wychodzimy.
Nie da się. Znaczy, no.
Spróbujemy teraz wyjść z tą panią tutaj i uda nam się tu ukraść.